Siemano widzowie, witam po raz kolejny na G cztery Skins. Widzę, że evencik się skończył, także już niestety... A ja to miałem z pięć tysięcy punktów, co się z nimi teraz staje? <laughs> Straciłem je po prostu? No okej, to mój błąd, <laughs> nie zauważyłem. Ale dobra, jeszcze przed rozpoczęciem odcinka y, pamiętajcie, żeby w to miejsce wpisać kod Matuszyst. O Boże, nie trafiłem. I odda, da wam oczywiście on pięć procent do wpłaty i skrzyneczkę mil spec za darmo dla nowego użytkownika. I sobie tą skrzyneczkę teraz otworzymy. Czy jesteście nowym, nową osobą na, na stronce, stwierdzicie, dobra, użyję kodu Matuszyst i możecie trafić takiego oto M P M dwieście czterdzieści dziewięć System Lock za złoty dwadzieścia i na przykład sobie takiego skinka wypłacić. No jak za darmo, to wydaje mi się, że dość uczciwa cena. A my przejdźmy w takim razie do robienia bitewek. I wydaje mi się, że muszę przestać grać tak grubo, bo ostatnio no... Znaczy ogólnie miałem jeszcze jeden filmik. Chciałem go wrzucić, wczoraj nagrywałem, zrobiłem dw-, trzy bitwy za dwa tysiące od sztuki i trzy przegrałem, robiłem je na dwie. I wzięła mnie po prostu taka, <laughs> takie myślenie, że może powinienem grać po prostu troszkę delikatniej. No i po prostu na spokojnie ten balans budować, a nie, że się podpalę, zagram kurna za piątkę, zagram za czwórkę, pootwieram najdroższe skrzynki i dalej. I się, i no i przegrywam, więc próbujemy po prostu trosze, troszkę tańszymi bitewkami, chociaż dalej do tanich one nie należą, yy, zrobić jakiś fajny proficik na, na dzisiaj. Zaczynamy od skrzynki z Pinki, no i dostajemy Sugar Rusha, szkoda, że nie w lepszym stanie, ale sto osiemdziesiąt ziko, także ładnie. Z drugiej, no słabiutko tym razem. No i bot Arnold już wychodzi na prowadzenie, Kartel i Sugar Rush. Skrzynka Petrol, no tragiczna, dostaliśmy Check Engine'a, najlepszy item za sześć czterdzieści. Ale tutaj Atomic Alloy, obdzia-, obdarte co prawda, ale bardzo, bardzo ładnie. Teraz Ginoldzik, no niestety Ginold jak zwykle wydymał. Mamy prowadzenie, więc byleby go teraz nie stracić. Mamy Print Streama, Print Stream tutaj, o niestety field tested, ale sto sześćdziesiąt dwa złote, mamy dwie stówki przewagi, mam nadzieję, że się nic już nie zjebie. Nie zjebie się jeszcze Deagle Print... O dobra, okej, okej, już, już się sk-, <laughs> już się miałem wkurwić, bo ziomek na końcu dropnął Chantico, ale przypomniało mi się, że bot Hedri po prostu nic nie dropnął w tej bitwie, więc to Chantico tak naprawdę podbiło nam bardzo fajnie pulę. No i zaczynamy naprawdę fajnym winkiem na start. Także już w tym momencie ile mamy proficiku? No ta bitwa za siedemset, no to tysiąc dwieście, całkiem tysiąc sto, naprawdę, naprawdę fajnie. Więc teraz spróbujmy troszeczkę grubszą bitewkę, do tysiąca na dwóch sobie zagramy. Zacznijmy sobie z Beactive'a, dorzućmy sobie Loreusa na farta, nawet może być dwa. Dorzućmy sobie Street Legends i jeszcze Premiuma, y, tylko że Premiuma sobie przesuniemy na pierwsze miejsce. I na dwie, bitwa za dziewięćset czterdzieści, wydaje mi się, że będzie spoko. Przypominam oczywiście, że te Shadow Daggersy, Black Laminate'y będą piętnastego kwietnia dla osób wpłacających z moim kodem.
Także jeżeli chcecie takie, takie skinki wygrać, to, to polecam mój, mój kodzik, oczywiście kod Matuszyst tutaj yy, i, i, i bawcie się odpowiedzialnie. Czy bawcie się i grajcie odpowiedzialnie, o to mi chodziło. A ze skrzynki premium dostajemy całkiem fajny Dead by Kitty. To jest z tej chyba skrzynki z dwa tysiące trzynastego. Uhuhu, Bloodsport. Ajajaj, bardzo ładny Be Active. I takie coś, no po prostu jeszcze elegancki Deal Night. Myślałem, że trochę droższy będzie. No i no okej, no tutaj Loreus nie się nie popisał, ale wydaje mi się, że i tak naprawdę ta bitwa wygląda dobrze, byleby coś jeszcze dropnąć. No niestety szkoda, że Street Legends nie dało nic ciekawego, bo profit mógłby być zdecydowanie lepszy, aczkolwiek bitwa po raz drugi wygrana, także wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby ten odcinek zakończyć naprawdę, naprawdę fajnie. Dobra, posprzedajemy sobie te itemki, chyba Bloodsporcika sobie zostawimy, bo jest całkiem drogim itemem, niech sobie holduje tam balansik. No i co, może otwórzmy teraz jakąś skrzyneczkę, bo skrzyneczek dawno nie otwierałem. Może jest coś nowego na stronie, którego nie widziałem. Yy, nie ma chyba żadnego eventu, ale wydaje mi się, że możemy sobie spróbować... Mm, jakiś partner skrzynki może. Partner skrzynka wydaje się być spoko opcją. Zarzućmy sobie może Ciekawskiego, Ciekawskiego trzy razy. Na farta zobaczmy, co taki Ciekawski może pokazać. Chantico? No, chyba Factory New, więc... Coś jest z dźwiękiem nie tak? Z W na chwilę. O, o, nie, dobra, chyba wszystko jest ok, tylko nie wiem, dlaczego jakoś przerywało mi. Czekajcie, dajcie mi chwileczkę. Dobra. Coś ze słuchawkami chyba mi się już dzieje nie tak. Mam jakoś sła-, stra-, słabą jakość dźwięku. Mam nadzieję, że na nagraniu, na nagranie to nie będzie rzutować. No i niestety tamta skrzynka okazała się niefajna. Dobra, może otwórzmy sobie kartel. W sumie są to nowe skrzynki. No jest kałaszek kartel, ale dwa razy flame test. Dobra, damy jeszcze jedną próbę. O Jezu, dobra, trzy razy flame test, tragedia. Tragedia po prostu, dobra. Przejdźmy może do jakiejś bitewki teraz, skoro, skoro otwieranie skrzynek nie za bardzo nam oddaje. No i otwórzmy sobie, niech będzie Amar, niech będzie Mergani, D K-a rzucimy, no i na końcu niech będzie Kacz na farta i zrobimy sobie taką bitewkę na trzy osoby. No i zobaczmy, coś ciekawego się tutaj pojawi. No Amar z reguły fartowny dla nas nie był, Mergani wydaje mi się, że tak samo. No ale D K i Kacz naprawdę już to są naprawdę fajne skrzyneczki, także wydaje mi się, że te dwie na końcu powinny nam coś ciekawego dać.
No okej, okej. Amar tutaj zarzucił Hyper Beastem, także może zmienię zdanie na jego temat. Mergani, bardzo ładny print stream, tylko tutaj Masterpiece się niestety trafił. No i wychodzi, wydaje mi się, że Ryan ma w tym momencie prowadzenie. Mamy M K print stream, pytanie, w jakim to jest stanie field tested, no mamy naprawdę grubasa, byleby teraz nie poleciał i nie poleciał, mamy jeszcze w ogóle t-, Galaxy Glocka, także naprawdę, naprawdę bardzo fajna bitewka, trzy trzysta zgarnięte. No i wydaje mi się, że dzisiaj naprawdę bardzo ładny profit uda się ustrzelić. Chyba po, balans startowy to było siedem sześćset, coś, czy tam siedem sześćset? Tak, chyba siedem sześćset. Sprzedam sobie te wszystkie itemki, zobaczę w tym momencie, jak wygląda balans. Mamy dziesięć i pół kanta. Także mm, zróbmy w takim razie ostatnią bitewkę, zróbmy ją za tysiąc pięćset, żeby też tak nie przesadzać, skoro jest fart też, znaczy jest niby fart, ale boję się, że się podpalę i po prostu przegram cały dzisiejszy profit. Także zagrajmy za tysiąc, y, tysiąc po prostu pięćset. No i y, na końcu niech będzie skrzynka Knife. Za tysiąc sześćset ostatecznie nam wyjdzie ta bitwa. No i na dwie osoby coś takiego. No jestem ciekawy, ten Emerald Sensei rzadko daje, no ale no jakbyśmy takiego Prince'a trafili. Tutaj może Stiletto albo coś w tym stylu, no byłoby fajnie, byłoby fajnie. Zobaczmy, no, no po Emeraldzie nie spodziewam się dużo, ale mam duże nadzieje co do Windmill, Windmilli. Ta skrzynka naprawdę lubiała nam dać. No tutaj oczywiście Emerald Sensei najgorszym dro-, dropem za cztery dwanaście zarzucił. W tym, w tym momencie Windmill. Słabizna, słabizna. On, my trafiamy kolonię, on trafia Shadow Daggersy. Dobra, może uda się jeszcze to nadrobić. Mamy bardzo ładne M P dziewięć, które jest mega drogie. No i pytanie teraz, czy Catch nam pomoże? No niestety, niestety, wątpię, żebyśmy byli w stanie to wygrać, bo raczej nóż nie wyleci nam o trzy stówki droższy. Jeszcze on dostał droższy nóż, flipa, my dostaliśmy Shadow Daggersy, także nie jestem zły, nie jestem zły, bo mamy proficik, mamy tysiąc chyba dwieście profitu, także najgorzej, najgorzej nie jest. A, jeszcze w ogóle skrzynka dzienna, jeszcze skrzynia, skrzynia za exp. Otworzymy sobie jeszcze Platinum Case'a, może print stream? Stój! No kurde, dobra, już myślałem, że pierwszy raz w życiu trafimy, trafimy elegancki nóż, ale niestety się nie udało. Mam nadzieję, że jakość dźwięku się nie popsuje na nagraniu, bo będzie mi bardzo przykro. A więc co, dzisiejszy odcinek kończymy z tysiąc trzysta profitu, także elegancko. Dziękuję wam jeszcze raz za oglądanie tego filmu. Pamiętajcie, zostawcie lajka, zostawcie suba, napiszcie jakiś komentarz i, yy, pamiętajcie, używajcie mojego kodu. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, siemanko!